Takie miejsca w mieście, które są niezaprojektowane, albo są błędem, yy, albo są po prostu pozostałością działalności sprzed iluś lat i to są często miejsca spotkań, czyli jakieś podwórkowe murki, trzepaki, no i właśnie tam, gdzie ludzie przesiadują, no to jest ta wyklepana ziemia i ja to sobie tak określiłem jako klepisko. No i dla mnie to jest yy, symbol yy, właśnie czegoś takiego nieokreślonego do końca, ale co musi yy, egzystować, żebyśmy my yy, też funkcjonowali w normalny sposób, tak jakby taka flora bakteryjna, że nie można powiedzieć, że tego śmietnika nie ma, bo yy, tak naprawdę on być może jest tak yy, bardziej odpowiedzialny za naszą tożsamość niż cokolwiek innego. I też yy, no tak obserwując polskie miasta, no to wręcz to jest dla mnie taki charakter yy, naszego kraju, że pozwalamy sobie na takie mikroświaty zbudowane gdzieś tam przypadkowo i yy, wydaje mi się, że powinniśmy to traktować jako atut, że gdzieś tam jesteśmy jednak bardziej mm, dzicy niż reszta, czy tam bardziej na zachód, coś, co byłoby definiowane jako większy rozwój cywilizacyjny, ale tak naprawdę to jest inny, inna jakby krew. No właśnie tak jak y, się opowiada o tym klepisku, y, czy właśnie o tym zjawisku, o tej sytuacji, no to tak można y, w miarę zdefiniować, y, gdzie to się mieści, czy jakby gdzie ten margines się znajduje, ale tutaj w tym procesie no to też wychodzi na to, że w tych słowach, które bardziej już są takie jak poezja, czy właśnie opisywanie bardziej abstrakcyjnych rzeczy, to on, te, te teksty po prostu oddają charakter tego, co ja chcę przekazać, czyli też tak naprawdę nie mogę powiedzieć yy, wprost, Że to jest o tym skrawku ziemi, albo że ja tutaj spotkałem właśnie takie dziwne miejsce, a gdzieś tam y, ktoś mi opisywał też, w jaki sposób on widzi takie klepisko, tylko y, to jest no, coś takiego metafizycznego, co właśnie najlepiej wychodzi w poezji. Y, I to jest o, właśnie o tyle trudność, że cały czas trzeba się podtrzymywać w takim stadium poszukiwania. No, też Joanna jest y, jakby no, na takiej częstotliwości, wrażliwości y, odbiera rzeczywistość, że y, no jakby rozumie y, te rzeczy, które są pomiędzy właśnie w tym, co ja robię. Także y, po prostu podczas, poprzez rozmowę y, to się dalej rozwija.